Facelia w pełnym rozkwicie. Pszczoły chodzą jak szalone, słychać jeden brzęk. Wśród facelii pokwitają starce, to są te żółte kwiaty i ładnie się to komponuje. Kwitną one już od jakiegoś czasu. Są to rośliny wczesnowiosenne, ale też już zaczynają kwitnąć maki polne. No i ktoś teraz może powie, kocham maki, jakie one są piękne, ale mało kto wie, że obie te rośliny, zarówno mak polny, jak i starzec, były używane jako rośliny lecznicze. Mak przede wszystkim ze względu na właściwości y, uspokajające i rozkurczowe, starzec zaś na y, właściwości takie przeciwkrwotoczne i przeciwzapalne. Niby takie zwykłe zielsko, a jednak zobaczcie, jakie niezwykłe. Często idziemy na spacer, na łąkę czy do ogrodu, tu zielsko, tam zielicho, o tu jakiś piękny kwiatuszek, a tu coś ciekawego, ładnie pachnącego. A to się okazuje, że to jest naturalna apteka. Kiedyś były babki zielarki, one zioła zbierały, wiedziały, które na co, jak zastosować i jak wymieszać. Teraz no niestety to zaginęło, powraca, zaczyna powracać, zaczynamy interesować się tymi ziołami, no ale okazuje się, że zioła giną. Nie ma już. Ja nawet sama jak chodzę po łąkach, widzę, że nie ma na przykład połącznika, kocankę jest ciężko znaleźć. Mało tego, nawet z dziurawcem już zaczyna się problem. Tam, gdzie kilkadziesiąt lat temu zbierałyśmy z mamusią, z siostrą do herbapolu, dzisiaj niestety tych ziół nie ma, przepadły, zginęły. Ale za to truskawki są. Spójrzcie, jak jest czerwono. Wilga śpiewa. Dziękuję za podpowiedź w komentarzach, że to, co tak pięknie śpiewa tam w lasku za mną, to wilga. Podobno napisaliście, że jej śpiew zwiastuje deszcz. A gdzie on jest? Nie ma deszczu. Wilga śpiewa, a tu deszczu jak nie było, tak nie ma. Za to na krzaczkach dojrzałych truskaweczek jest dosyć sporo. Czerwoniutko. To są te krzaki trzyletnie. Jeszcze na tamtych młodych też widzę, coś tam się czerwieni. Będzie dzisiaj zbieranie. Ale te jakie są piękne. Nawet nie wiecie, jak ja się z tych truskawek cieszę. O, tu już coś mi próbowało. Prawdopodobnie ptak skosztował mojej truskawki. Chyba mu kurczę nie smakowała, bo ją zostawił dziad jeden. Ale cieszę się naprawdę, nie macie pojęcia jak, bo te truskawki były spisane na stratę, a jednak nie ma rzeczy niemożliwych. Kurczę, nie ma. Jakie wielgachne. Trzy truskawy i pełna dłoń.
Zaczynają już wypuszczać pędy. Dosyć intensywnie je puszczają. I właśnie o pędach dzisiaj chciałam zrobić odcinek, bo w zeszłym roku było sporo zapytań od Was, jak pozyskiwać flance. A tu jaka czerwoniutka! Te takie czerwone są najsłodsze. Uwielbiamy truskawki, zwłaszcza tatuś i Edziu. Już jak przychodzi sezon truskawkowy, to powiem Wam, że nic im nie trzeba, tylko wiadro truskawek. I oni są szczęśliwi. Nie trzeba się martwić o obiad, o śniadanie, byle truskawki były. No i tak jak swoje już opędzlujemy, no bo jak ja zerwę tą łobiankę, to jest na jeden przysiad. To kupujemy po trzy, po cztery łobianki. Bardzo, naprawdę bardzo lubimy truskawki. No chyba każdy. To są owoce sezonowe, mało kaloryczne, niezwykle smaczne, aromatyczne. Ale truskawek powinno się ogólnie jeść dużo. Nie wiem, czy wiecie, ale truskawki, owoce truskawek mają dosyć duże właściwości zdrowotne. <laughs> Kolejna ciekawostka. Niby truskaweczka, owoc, którym się zajadamy sezonowo, a jednak też nie jest bez znaczenia. Bardzo wspomaga układ serca i naczyń krwionośnych, podnosi naszą odporność dzięki substancjom zawartym w owocu. To, że ona dojrzewa, ona się wybarwia pod wpływem słońca, to też jest korzystne dla naszego organizmu. Także nic w przyrodzie, słuchajcie, nie ginie. Wszystko ma jakieś właściwości dobroczynne dla naszego organizmu i powinniśmy z tego czerpać garściami. A wracając do pędów truskawek i pozyskiwania sadzonek, flanców truskawek, błędem jest pozyskiwanie flanców z truskawek i nie powinno się tego robić. Tych, które były posadzone wiosną tego roku bądź jesienią poprzedniego roku, bo to są młodziutkie sadzonki, które same dopiero idą do rozwoju. One potrzebują siły, żeby się rozrosnąć w taki krzak. Więc jeżeli ona wypuści taki pęd, bo ona wypuści, jeszcze dobrze się truskawki te pierwsze trzy na niej nie skończą, na takim krzaczku, a już pędy się pojawią. Jak najprędzej, jeżeli tylko zauważacie, że pojawia się na młodej sadzonce pęd, urywać go, usuwać z tego względu, że on będzie ciągnął składniki pokarmowe. Truskawka to jest taka kolej natury, kolej rzeczy, że ona musi przedłużyć Ciąg linii, więc ona będzie chciała się rozmnażać. I wypuszczając ten pęd, ona przekazuje całe swoje siły na wytworzenie nowej sadzonki i sama będzie osłabiona. Później roku kolejnego nie będzie tak ładny krzak, nie będzie tak y, dużej ilości owoców i dużych przede wszystkim. Będzie ich mniej i będą drobne, bo krzak nie zdąży wytworzyć siły do kolejnego roku i nie będzie się tak rozrastał y, jak ten właśnie pozbawiony tych y, pędów. Także z krzaczków w pierwszym roku należy te pędy usuwać. Flance pozyskuje się z truskawek, powinno się pozyskiwać z truskawek w drugim, trzecim, najlepiej trzecim roku, drugi też jeszcze można sobie odpuścić, bo one jeszcze są na etapie rozrastania się, więc trzeci rok jest takim najlepszym, bo krzaki są silne i wytwarzają zdrowe, silne pędy. Na tych pędach pojawia się pierwszy zawiązek krzaczka, potem o tu już wypuszcza kolejny, kolejne przedłużenie pęda będzie druga, trzecia i ile <laughs> będzie w stanie wytworzyć do jesieni, tyle ich napuszcza. Jeżeli wypuści już pierwszą sadzonkę, poczekać aż wypuści drugą i przyciąć, już nie dać jej się rozrastać, z tego względu, że truskawka będzie przekazywała składniki pokarmowe tak jak to się odbywa w kolejności. Najwięcej dostanie pierwsza, potem dostanie druga, a wiadomo, to co na końcu, to już będzie same ochłapy czerpało i taka sadzonka będzie najmniejsza, najsłabsza. Więc no ja też, jeżeli chcę pozyskać, w tym roku będę pozyskiwała sadzonki z tych, bo chcę jeszcze nasadzić sobie truskawek z nich, bo są bardzo dobrą odmianą, więc no trochę się pobawię, będę ich pilnować i każdy pęd wyprowadzać, przycinać go po drugiej sadzonce, tak żeby wypuścił mi tylko dwie sadzonki zdrowe, silne, żebym później miała ładny krzak. Także no, to jest istotne. Wbrew pozorom zrobienie takiego dobrego krzaka, dobrej flancy, no trzeba troszeczkę się nagimnastykować, bo e, też zauważyłam na przestrzeni lat, że jak byle co sobie wykopałam, wsadziłam, to później miałam byle co. Te owoce były takie marne, nie do końca byłam z tego zadowolona, część potem mi wypadała, nie była dobrze ukorzeniona, nie była silna i niestety taka truskawka, kaplica padła.
Też co istotne, krzak truskawki wypuści tyle pędów, ile tylko będzie w stanie wyprodukować. I jeżeli będziemy je obrywać systematycznie, to ona będzie je systematycznie produkowała po to, żeby się rozmnożyć. No taka jest kolej rzeczy. Ale jeżeli chcecie pozyskać e, flance, to radzę Wam tak zostawiać nie więcej jak trzy, maksymalnie do czterech takich pędów z jednej truskawki. Resztę usuwać, dlatego że ona, produkując te sadzonki, produkując te flance, przekazuje część siebie, a tym samym osłabia swój macierzysty krzak i później no, on jest troszeczkę tak jakby słabszy na rok przyszły. Owszem, on będzie owocował, będzie plonował, ale może być jeszcze lepiej, może być jeszcze więcej. Właśnie dlatego istotne jest, aby kontrolować te pojawiające się pędy. Jeżeli zaś nie pozyskujecie flanców, nie chcecie tych flanców, bo Wam nie są potrzebne, obrywać jak najprędzej pojawiające się te pędy, po to, żeby nie osłabiały tego krzaku. I taki krzak, który będzie miał obrywane pędy, bo też często od Was słyszę, że truskawki macie trzy lata i są już do wymiany. Raz, że dzisiaj <laughs> mamy te odmiany nakrzyżowane, jakieś takie nowe i one nie są tak wytrzymałe jak te starsze odmiany. A dwa, właśnie to jest to, o czym mówię, osłabiane są nadmierną ilością pędów i one wtedy niestety szybciej się eksploatują, szybciej się wyczerpują i co za tym idzie, szybciej nam y, idą w stan spoczynku, giną po prostu. Jeżeli będzie systematyka w obrywaniu tego łoto, to to o, <laughs> to, to te krzaki jest szansa, że będą owocowały cztery, nawet pięć lat, tak jak kiedyś nasza tradycyjna stara sęga sęgana. One owocowały pięć, sześć, nawet rodzice bywało, że jak dobrze poobrywali te pędy, to owocowały i siedem lat. Dopiero co siedem lat były wymieniane. No też co prawda, jak już rodzice wiedzieli, przychodziło pięć lat, że za dwa lata będzie wymieniana truskawka, robili nasadzenia dwa lata przed wymianą pierwszej, z tego względu, żeby zachować ciągłość w plonowaniu, bo jeżeli czekamy do ostatka, już te chylą się ku schyłkowi swojego plonowania, dopiero zrobimy nowe nasadzenia, może być tak, że rok będziemy bez plonu i tego plonu będzie malutko, no bo wiadomo, ile jest na młodej sadzonce, trzy cztery truskaweczki i, i tyle. Także dobrze jest, jeżeli Wam już macie tych kilka lat i widzicie, że one już są do wymiany, Wiecie, że będą do wymiany, zrobić sobie kolejne nasadzenie rok, dwa przed usunięciem tych. Dzięki temu będziecie mieli zachowaną cały czas e, ciągłość w ilości e, plonu. Także wszystko jest istotne. Nie ma co się opuszczać, <laughs> tylko trzeba latać i skubać te pędy. Ale piękne truskawki. Aż se jedną zjem. Taka prosto z krzaka jest najlepsza. Nieumyta. Myte truskawki tracą też swoje właściwości z tego względu, że każdy owoc jest pokryty naturalną ochroną, którą owoc wytwarza. Najlepiej widać to na borówkach. Borówki świeżo zerwane z krzaka są pokryte takim białym nalotem. E, dużym błędem jest to, że takie borówki są myte, bo wielu uważa, że jest to jakiś nalot, że jest to defekt borówki. Błąd, kochani, to jest naturalny wosk, który borówka wytwarza jako system obronny, ochronny i w tym właśnie białym nalocie jest najwięcej właściwości. Mało tego, jeżeli kupujecie borówkę, no wiadomo, że kupne owoce traktuje się inaczej, trzeba je myć. Ale jeżeli kupujecie gdziekolwiek borówkę, jest ona bez tej, bez tego białego nalotu, to macie pewność, że nie jest to owoc świeży. Owoc świeży zawsze będzie miał ten taki białawy nalot. Taka ciekawostka na koniec dzisiejszego filmu. Na dzisiaj tyle. Ja Wam życzę smacznego z własnych krzaczków, zadowolenia i radości z tych takich małych, a jednak wielkich rzeczy. Bo dla mnie to jest, powiem Wam, sukces i niesamowita radość. Cieszymy się tymi truskawkami jak dzieci, no bo są, bo są. I to jest nasz już pierwszy sukces. A co będzie dalej, to zobaczymy, co ja powiem na koniec sezonu. Dzisiaj mówię do następnego. <laughs> Jeszcze jedna. Będzie mi pikawka dobrze pracowała. I tego Wam też życzę.